Dzień dobry, nazywam się Czarek Augustynowicz z firmy buenacloud. Chciałbym Państwa zaprosić na nasze cyfrowe śniadanie biznesowe w dniu 25 marca o godzinie 10. W trakcie tego spotkania chciałbym sobie omówić następujące punkty. Jednym z nich jest zdalna praca, bardzo aktualny temat, z wykorzystaniem pakietu G Suite. To jest taki chmurowy pakiet Office, który umożliwia nam pracę zdalną. W przypadku tego pakietu nie wymagane są żadne serwery ani żadne oprogramowanie. Wystarczy nam tylko przeglądarka internetowa. Następnym takim tematem, który chciałbym omówić, są to aplikacje, które zostały zaprezentowane na konferencji Google Cloud Day 2020 w zeszłym tygodniu. Do aplikacji tych zalicza się na przykład Looker. Jest to potężne narzędzie wizualne do prezentacji i analizy danych. Bardzo przydatne w biznesie. Innym takim narzędziem jest BigQuery, skalowalna do nieograniczonych wielkości hurtownia danych. Wyposażona jest w sztuczną inteligencję oraz w samouczące się maszyny. Też bardzo przydatne w biznesie. Inną taką aplikacją, którą chciałem zaprezentować, jest również Anthos, która umożliwi nam przeniesienie naszego środowiska serwerowego, naszych wszystkich serwerów i aplikacji do chmury, czyli możemy się pożegnać w tym wypadku z własnymi inwestycjami w hardware i software lokalnie. Wszystko możemy przenieść do chmury i nie mieć już więcej kłopotów z tym całym kramem u siebie w firmie. Całe śniadanie nie będzie mocno techniczne, będzie to raczej śniadanie biznesowe, tak? Czyli będziemy patrzyli na aspekty biznesowe, korzyści biznesowe dla przedsiębiorstwa, a nie na temat jakichś tam szczególnych rozwiązań technicznych. Oczywiście na techniczne pytania również odpowiemy, ale bardziej będziemy się koncentrowali na korzyściach, jakie przedsiębiorstwo wynosi z zastosowania właśnie takiej aplikacji. Dziękuję Państwu i zapraszam na nasze spotkanie. Widzimy się 25 marca o godzinie 10. Do usłyszenia, do zobaczenia.